Uważam, że to jest jedno spotkanie i nie można się rzucać na hura od samego początku, bo wiedzieliśmy, że gramy z bardzo dobrą drużyną i w każdej chwili mogą nas skontrować i nas ukarać za to, że się odkryjemy. Także wydaje mi się, że Legia też czuła do nas respekt i ten mecz tak... <coughs> Przepraszam bardzo. Dziękuję. I ten mecz tak wyglądał. Mieliśmy swoje sytuacje, wydaje mi się, że mieliśmy ich więcej, bo nie przypominam sobie, żeby Legia miała jakąś klarowną sytuację. Ten gol też był przypadkowy, po przypadkowym dośrodkowaniu, gdzie Karol chciał wybić piłkę, a tak niefortunnie mu się piłka na nogę nabiła, że dał dośrodkowanie. Także na pewno to boli, że tych sytuacji swoich nie wykorzystaliśmy i straciliśmy tak głupią bramkę. Legia była na pewno więcej przy piłce, ale wydaje mi się, że wygraliśmy grę w środku pola i kontrolowaliśmy ten mecz, pomimo tego, że byliśmy mniej czasu przy piłce. Tak, był to dla nas najważniejszy mecz, bo ten najbliższy, więc chcieliśmy zdobyć trofeum i uszczęśliwić samych siebie, kibiców, nasze rodziny, a no niestety zabrakło szczęścia i wracamy bez pucharu, a jedynie ze smutkiem do Poznania. Na pewno było ciężko wejść na odpowiednie obroty po tej straconej bramce, bo gdzieś tam chwilę pograliśmy, ten mecz został przerywany. Pierwsza przerwa bodajże ponad 10 minut trwała. Potem już w doliczonym czasie sędzia pozwalał grać, tylko ochroniarze wbiegali po to, żeby te race wyjąć i no na pewno szkoda, bo wydaje mi się, że to pomagało Legii, bo zawsze ten czas zabierało i uspokajało to ich grę. No ja osobiście jestem za tym, żeby te race były na stadionach, ale w takiej postaci, żeby upiększały widowisko do opraw. No, za tym, żeby latały na boisko i gdzieś tam przelatywały obok nas piłkarzy, którzy są tyłem, czasem nie widzą tego, no to za tym nie jestem.